No więc opuszczamy naszą miejscówkę.
Opuszczamy, ale jeszcze nie opuszczamy Helu, bo ja mam ochotę na plażę w Jastarni i...
Jeszcze nie opuszczamy Helu, ale odjeżdżamy. No to Hel opuszczamy. W każdym razie odjeżdżamy z tego miejsca naszego postoju przez ostatnie dwa dni. No i kierujemy się w stronę Jastarni, prawda?
Tak.
No. Super się tutaj mieszkało, muszę ci powiedzieć.
No, wrócimy tu, w to miejsce. Na pewno.
Pewnie tak. No i ogólnie polecamy to miejsce, jakby ktoś chciał tak e, <laughs> zaszaleć i spać na dziko, to tutaj jest naprawdę spoko.
Jako spanie na dziko. I nie spaliśmy tu sami, jakby co.
Nie, nie, nie. E, stoją tutaj dwa kampery. Znaczy jeden kamper i jeden samochód z przyczepą. Ewidentnie też sobie tam ludzie mieszkają. No i nic. Dobra, lecimy, nie?
Lecimy.
No i jesteśmy w Jastarni, drodzy Państwo. Samochód zaparkowaliśmy. I idziemy w stronę morza. Sprawdzimy sobie plażę, jaka tu jest.
W niedzielę nie płaci się za parking, jeśli to kogoś interesuje.
Tak.
Trzy złote w kieszeni.
<laughs> Trzy złote w kieszeni. No. W sumie nigdy tu nie byłam w tym miejscu.
Ja też nie.
Bo chyba nigdy w życiu się...
A nie, rowerem przejeżdżałem.
Nigdy w życiu się nie zatrzymałam w Jastarni po nic. No i dobrze, idziemy sprawdzić.
To zapraszam cię na plażę do Jastarni.
Idziemy sobie popatrzeć, jak to tutaj wygląda.
Sopocianka.
<laughs> Sopocianka. Chciałeś mnie obrazić, czy co?
Nie, nie.
Nie, ja się tam nie wstydzę mojego Sopotu.
Nie chcemy wejść?
Tutaj?
No, może będzie super widok, nie?
Sprawdźmy. To jest pewnie alternatywne wejście na plażę. Tak stawiam.
Albo do kibla.
<laughs> Albo do kibla.
Alternatywnego. No.
To chcemy się tam wbijać?
No może będzie fajny widok.
A, nie myślałam, że w końcu dojrzałeś, że to jest droga do kibla. No dobrze.
Tu latarnia jest, zobacz.
Elegancko.
Nie?
Aha. No pięknie. No Jezu, tylko ciągle pod górę.
Uuu.
Dupa.
Dupa. Ale tu jest. Ale to jak już tu jesteśmy, to ja idę ci.
O, już słychać, jak ładnie szumi.
Stara latarnia.
Fajowo to jest.
No to jesteśmy na plaży w Jastarni, drodzy Państwo. Z tego miejsca na pewno powstanie osobny film. Jeśli ktoś chce sobie tylko na plażę popatrzeć. A ja idę do bliżej wody, bo podoba mi się ta taka mielizna tutaj. Jeśli chodzi o pogodę, to widzę ze skrajności w skrajność, jeśli chodzi o ubiór ludzi. Jedni się leżą w strojach i się opalają, inni w bluzach, a nawet czapkach czasem sobie spacerują. No to jedziemy dalej. Jastarnia za nami już prawie.
Ja to chcę jeszcze te bunkry obejrzeć teraz. Te trzy.
Dobrze, spróbujmy gdzieś tam się ustawić w dobrym miejscu, a następnie, mówiliśmy o tym już chyba, chałupy. Chcemy zobaczyć plażę. Nie jestem pewna, czy tam kiedykolwiek byłam, tak jak w Jastarni. Więc zobaczymy, czy te plaże czymś się różnią, czy niekoniecznie.
A czwartą kawę może wypijemy we Władku.
Oby. W sumie tęsknię za Władysławowem, bo lubię to miasteczko bardzo.
Ja też.
Dawno nie byliśmy. Tak, żeby pobyć rzeczywiście. Bunkrów się zachciało, zaparkowaliśmy auto, jakimś cudem się udało, ale nie ma tu w ogóle... E, znaczy cudem się udało, no parking jest normalny, po prostu taki regularny, z panem na wjeździe. E, no ale nie, <laughs> nie ma żadnej normalnej, oficjalnej ścieżki w, tuż przy tym parkingu, więc trzeba się przebijać przez las na dziko. Ale jesteśmy przy, tu, przy torach, to już jest w sumie połowa sukcesu, tylko te buty takie mamy trochę <laughs> niewłaściwe.
Gdzie się głowę kładzie tutaj? Z tej czy, czy na zewnątrz?
Możesz wybrać, słuchaj. O Jezusie. No dobra. Jakieś światełko w tunelu widać, bo tam jest jakieś przejście, czyli tam pewnie jest ścieżka. Po krótkim spacerze po lesie dotarliśmy do plaży, która jest, no, w sumie prawie pusta. Bardzo niewiele osób się tu kręci. No tutaj przed nami e, są te, no jak to tam śmieję się, że te bunkry. W każdym razie fortyfikacje jakieś wojenne. Więc idziemy tutaj się pogapić, trochę obejść. Tutaj jest właśnie trochę więcej ludzi, ale ogólnie miło jest sobie pospacerować tak po takim piasku. Pięknie szumi, pięknie pachnie. Podoba mi się to.
Paweł nagrywa um, sobie te schrony, każdy tam po kolei. A tu chciałam wam pokazać, jak wygląda ta alejka, ta ścieżka taka, no, rowerowa. W tym miejscu wygląda ona tak, ona w zasadzie ciągnie się no przez cały półwysep, jak mówiliśmy. Superowe są warunki na rower, jedziecie cały czas słuchając szumu fal, pachnie wam pięknie, z jednej strony las, z drugiej morze. No naprawdę, tu się chce po prostu jeździć. Jest bezpiecznie, nie ma ruchu samochodów, ekstra. A ja idę już w stronę Pawła. Poszedł nagrywać jeszcze jeden, ten to schron, schron chyba Saragossa, jeśli się nie mylę. No i zaraz kończymy w tym miejscu i lecimy dalej. No to prawie już jesteśmy na plaży w Chałupach.
Uuu, jak szybko, patrz.
Trzeba tylko było pokonać raz jeszcze przejście przez tory. I już, o. Tak wygląda plaża w Chałupach. Dla mnie bomba. I jesteśmy we Władysławowie. Właśnie stwierdziliśmy z Pawłem, że czujemy się tutaj tak bardzo swojsko.
Jak w domu.
Jak w domu.
Tutaj też.
Tutaj też. No i co? Jedziemy gdzieś znaleźć... A, tu się parkujemy dzisiaj. Dobrze, no to super.
Też jak u siebie.
Tutaj też jesteśmy jak u siebie. No i super. No, jesteśmy na plaży we Władku. Tutaj z tej plaży też będziecie mogli obejrzeć osobny film. A ja chciałam tylko, no po prostu pokazać wam, jak to wygląda. To jest najbardziej zaludniona plaża, na jakiej byliśmy w ten weekend. No dla mnie tak mało zachęcająco to wygląda. Ale co kto lubi. Idziemy znaleźć sobie teraz jakieś miejsce, co by się napić, kawki, piwka, czegoś takiego. No i przemyśleć, co mamy następne na naszej liście. Tego miałam ochotę na, na gofra, że nawet nie zdążyłam nagrać, że go kupiłam, ale mam tylko taką jedną małą myśl. Znaczy to mówiłam o tym w osobnym filmie, że gofer kosztował <laughs> osiemnaście złotych, ale jak zrobiłam pierwsze kęsy i śmietany i tego gofra, to się przekonałam, że cukier naprawdę drogi musi być, bo, bo w ogóle nie jest słodki.
W ogóle nie jest słodki. On jest bardziej słony niż słodki.
Ani śmietana nie jest słodka, ani gofer nie jest słodki. Ja nie wiem. Jak dla mnie to gofry powinny być słodkie, nie? No. Ale dobra, no.
No.
Świeży był przynajmniej. <laughs> Tyle. Wsiadamy do busa i lecimy do Sopotu, moi drodzy. Ja na tym chyba odcinek, bo i tak wystarczająco dużo się tu działo. E, więc teraz złożę ten film e, i lecimy do Sopotu. Tam będziemy nagrywać e, od nowa. Już Paweł gdzieś tam mówił w którymś z filmów, że lecimy do, mm, do, tak, do Sopotu i tam my planujemy odwiedzić jakąś tam imprezę samochodową. Zobaczymy, czy zdążymy, bo to jeszcze stoi pod znakiem zapytania. Póki co wsiadamy do samochodu i lecimy dalej, a Wam dziękujemy za oglądanie tak liczne. No bardzo się cieszymy. No i mamy nadzieję, że sytuacja się utrzyma jak najdłużej.